Komorowski. Już tam wykonał ruch Suarez, licząc na błąd Polaka. Proszę, jaka strata Polańskiego niebezpieczna. Cavani, trójka Urugwajczyków, Cavani! Tytoń broni!
No oczywiście nie można tak tracić piłki w środku pola, jak zrobił to Polański, ale Cavani natychmiast.
Ryzykownie, brawo Polański, teraz świetnie się obrócił. Mamy szansę, Obraniak! Muslera.
Bardzo ładne przejęcie piłki przez Polańskiego. Pozwoliło to właśnie na szybką, szybką akcję zespołu polskiego. Obraniak mógł oddać strzał. Oczywiście trzeba go pochwalić za dobre uderzenie.
No, wiemy, że to jest jego atut. Dobrze ułożony.
No przed chwilą mówiłem, że bardzo dobrze Glik występuje w prezentacji. Oczywiście tutaj no, trudno go też winić, bo widzę, że chyba tutaj sam był zaskoczony tym dośrodkowaniem, że ta piłka przeszła. Zobaczymy to w powtórce. Tu jest pierwszy błąd, że defensywny pomocnik odpuścił, ale źle ustawiony również Glik. Nie z tej strony krył zawodnika i przez to właśnie taki prosty błąd od polskiego obrońcy.
Ta akcja od samego początku w wykonaniu Urugwajczyków wyglądała dobrze. Grali bez przejmowania piłki. Potem też za łatwo ta piłka przeszła do Suareza. Tutaj no, nie zdążył Piszczek, też tam zbiegał bez chyba takiej należytej agresywności do asekuracji Wasilewski, bo już nie poszedł do końca, żeby to podanie przyblokować. Natomiast no, samo dogranie do Cavaniego, ono było troszeczkę niedokładne, bo ta piłka była zagrywana lekko za plecy Cavaniego, a może po prostu Cavani się troszeczkę pospieszył z tym startem, a, a Glik tak trochę... Suarez błyskawicznie się zorientował, Suarez! Ależ to była bomba Luisa Suareza, ale też widzieliśmy w tej akcji, jak nieprawdopodobnie szybki jest czas reakcji na wydarzenia. On tylko przez moment nie wiedział, gdzie jest piłka, potem natychmiast do ziemi zgasił piłkę. Uderzył fantastycznie napastnik Liverpoolu i poprzeczka ratowała Tytonia.
Pięknie to zrobił Suarez. Wiedział, gdzie uderza, chciał właśnie no, pewnie pod poprzeczkę uderzyć tą piłkę, ale naprawdę
Zagraniu Suareza.
bardzo dobrze Urugwajczycy przenoszą ciężar gry.
Aguirre Garay. Lodeiro, przy nim Glik. Lodeiro czeka w polu karnym Aguirre Garay. Znów tutaj sztuczka techniczna Suareza, jeszcze jeden kanał. Cavani dwa zero. To był majstersztyk w wykonaniu tego nieprawdopodobnego duetu. El Pistolero i El Matador Edinson Cavani.
Ale,
Polska, Urugwaj w trzydziestej czwartej minucie zero dwa. No,
ale nie wolno zostawiać tak dużo miejsca Suarezowi. Tam, no nawet w tej sytuacji również tutaj Polański tam chyba powinien wcześniej właśnie, to on chyba tam był, powinien doskoczyć do Suareza, a później no to już się zabawił tutaj z polskim zawodnikiem. Pięknie dograł.
Tutaj Glik.
Próbowali na raz Polański, na raz Glika, tak przeciwko Suarezowi grać nie wolno, bo on po prostu jest szybszy w każdej reakcji, ma nieprawdopodobną technikę. Wyłożona piłka do Cavaniego i trzynasta bramka w narodowej reprezentacji człowieka, który jest naprawdę w fantastycznej dyspozycji. Proszę sobie wyobrazić, lider klasyfikacji strzelców Serie A, dziesięć spotkań, osiem bramek. Jeśli chodzi o Ligę Europejską, trzy spotkania, pięć goli, w tym cztery w ostatnim tygodniu z Dnipro, Dnipropietrowsk. W końcu ładna akcja Polaków.
No a Grosicki jest dzisiaj najbardziej aktywnym zawodnikiem, jeśli chodzi o akcje ofensywne polskiej drużyny i również tutaj to pokazał bardzo dobrze. Wszedł w pole karne, dostał do, dokładne podanie, no zabrakło tylko jeszcze gola.
Zobaczmy, w biegu przed rywala nie ryzykował tam y, jakiegoś bliższego kontaktu Arevalo. Kamil Grosicki w boczną siatkę bramki y, Muslery. No liczył Grosik na to, że będzie kolegą klubowym Muslery w Galatasaray. Wymarzył sobie granie na
Reakcja polskiego zespołu. Oby właśnie, Piszczek musiał wbiec w pole karne, żeby dojść do czystej pozycji strzeleckiej, ale właśnie takich akcji w dzisiejszym meczu brakuje, żeby zawodnik czy z drugiej linii, czy chociażby tak, tutaj Piszczek, boczny obrońca, w pełnym biegu wbiegał w pole karne.
Piszczek. To
Dobre zagranie Lewandowskiego.
zaryzykował ten fizyczny ból Lewandowski. Tutaj wejście Lugano, bardzo ostre. I Piszczek tak w swoim stylu, po przekątnej zbiega y, z boku do środka pola karnego, ale tym razem fantastycznie bramkarz Galatasaray. Już Mierzejewskiego na murawie nie ma, już jest Szymon Pawłowski. Ludowika Obraniaka!
Dobra akcja Polaków, rozgrywana, można powiedzieć, już nawet w ataku pozycyjnym. Kilka bardzo ładnych podań i zakończone to wszystko pięknym strzałem Obraniaka.
O la la! Exceptionnel, jak powiedzieliby francuscy komentatorzy. Naprawdę fantastyczny gol Obraniaka. No frustrował w tym meczu stratami, niedokładnymi podaniami. Zaczęło się od Lewandowskiego, przytrzymał piłkę Grosicki, Piszczek, Obraniak. Fenomenalne uderzenie pomocnika reprezentacji Polski.
No, piękna bramka oczywiście w stadionu świata. Oby tylko ta bramka dała więcej animuszu polskim zawodnikom.
Trzydziesty mecz w kadrze Obraniaka i gol numer sześć. To widać było od samego początku, że dobrze się dzisiaj czuje, jeśli chodzi o ułożenie stopy, bo pamiętamy to uderzenie z samego początku meczu. No a teraz gol. No i to może będzie zaczyn do przebudzenia biało-czerwonych, takiego szturmu na bramkę Urusów przez te ostatnie dwadzieścia kilka minut.
Co się stało? Przecież liczyliśmy na to, że po strzelonej bramce przez reprezentację Polski ten obraz gry się zmieni, a w tej sytuacji prosty błąd.
Polskiej obrony.
Podanie na kilkadziesiąt metrów. Zobaczmy poślizgnięcie Wasilewskiego. Tutaj Perquis już nie dogonił Suareza. Kuszczak nie za bardzo wiedział, czy iść w nogi, czy tutaj jeszcze czekać. No widzimy, też miał pewien problem techniczny w pierwszej fazie przy przyjęciu Suarez, ale potem zachował się jak przystało na wielkiego snajpera. Dla niego to gol w reprezentacji numer trzydzieści. Jest trzecim w historii. trzydzieści trzy bramki Forlana, trzydzieści jeden gwiazdy lat dwudziestych, trzydziestych Scarone, a teraz y, mamy trzydzieste trafienie w reprezentacji Suareza.
No proste błędy dzisiaj polskich obrońców. No w tym przypadku Wasilewski się pośliznął, zabrakło jeszcze w odpowiednim momencie też asekuracji Perquisa.